Don Miguel Ruiz. Cztery umowy. Droga do wolności osobistej. Czyta Bartosz Głogowski. Ognistemu kręgowi. Tym, którzy odeszli, tym, którzy są i tym, którzy dopiero nadejdą. Toltekowie. Tysiące lat temu znano Tolteków w całym południowym Meksyku jako ludzi, którzy wiedzą. Antropologowie uważają, że stanowili plemię lub naród, ale w rzeczywistości byli uczonymi i artystami, tworzącymi społeczność, do której zadań należało badanie i przechowywanie duchowej oraz praktycznej spuścizny poprzedników. Dla doskonalenia swej sztuki mistrzowie, nagualowie i ich uczniowie spotykali się w Teotihuacanie, prastarym mieście piramid nieopodal stolicy Meksyku, gdzie, jak się mówiło, człowiek staje się Bogiem. Przez ostatnie milenium nagualowie byli zmuszeni do skrywania mądrości przodków i utrzymywania jej w ścisłej tajemnicy. Konkwista z jednej strony, ale także nieodpowiedzialne posługiwanie się ową wiedzą przez niektórych adeptów z drugiej strony zadecydowały o konieczności ochrony jej przed tymi, którzy do niej nie dorośli i którzy dla własnych korzyści mogliby jej użyć na szkodę innych. Na szczęście ezoteryczne dziedzictwo Tolteków zachowało się, przekazywane z pokolenia na pokolenie przez poszczególne gałęzie rodowe nagualów. Tajemnice strzeżone przez setki lat zawierały również proroctwo, że nastanie czas, kiedy trzeba będzie zwrócić ludziom zapomniane przemyślenia. Dziś Don Miguel Ruiz, nagual z rodu, czy też inaczej z linii rycerzy Orła, został powołany do ujawnienia nam wszechpotężnych nauk Tolteków. Wiedza Tolteków, podobnie jak wszystkie święte tradycje ezoteryczne na całym świecie, wypływa z tego samego powszechnego źródła prawdy. Nie jest religią, ale oddaje cześć wszystkim duchowym mistrzom, jacy kiedykolwiek nauczali na tej ziemi. Skoro zaś dotyczy spraw ducha, najprościej nazwać ją sposobem życia, wyrażającym gotowość do przyjęcia szczęścia i miłości. Wprowadzenie. Przydymione lustro. Trzy tysiące lat temu pojawił się człowiek, taki jak ty lub ja, który żył w otoczonym górami mieście. Ów człowiek uczył się na medyka, zgłębiał wiedzę swoich antenatów, ale nie do końca zgadzał się z tym, co poznawał. W głębi serca czuł, że musi być coś więcej. Pewnego razu, kiedy spał w grocie, przyśniło mu się, że widzi siebie samego pogrążonego we śnie. Wyszedł z pieczary w bezksiężycową noc. Na czystym niebie mrugały miliony gwiazd. I wtedy coś stało się z nim samym. Coś, co na zawsze odmieniło jego życie.
Spojrzał na swoje dłonie, poczuł własne ciało i usłyszał swój własny głos. Jestem stworzony ze światła. Jestem stworzony z gwiazd. Popatrzył znowu na gwiazdy i zrozumiał, że to nie światło pochodzi od gwiazd, lecz gwiazdy pochodzą od światła. Wszystko zostało stworzone ze światła, powiedział, a przestrzeń pomiędzy i dookoła nie jest pusta. Tak poznał, że wszystko, co istnieje, stanowi żyjącą całość i że światło jest przekaźnikiem życia, ponieważ samo jest żywe i zawiera wszelkie możliwe kody. Potem zdał sobie sprawę, że chociaż został stworzony z gwiazd, nie jest żadną z nich. Jestem z pomiędzy gwiazd, pomyślał. Zaczął więc gwiazdy określać słowem tonal, a światło pomiędzy gwiazdami nagual. I pojął, że to, co tworzy harmonię i przestrzeń pomiędzy tymi dwoma czynnikami, jest życiem lub wolą. Bez życia tonal i nagual nie mogłyby istnieć. Życie jest siłą absolutu, jest najwyższym, stwórcą, który kreuje wszystko. Oto co odkrył. Wszelkie istnienie jest przejawem jedynego żywego bytu, który nazywamy Bogiem. Wszystko jest Bogiem. I doszedł też do wniosku, że ludzka percepcja to tylko światło odbierające światło. Ujrzał również, że materia jest lustrem. Wszystko jest lustrem, które odbija światło i tworzy z tego światła najróżniejsze obrazy. Przy czym świat iluzji, sen, jest jak dym, nie pozwalający nam ujrzeć, jacy naprawdę jesteśmy. Prawdziwi my to czysta miłość, czyste światło, stwierdził. Odkrycie to odmieniło jego życie. Odkąd zrozumiał, jaki jest naprawdę, patrzył dookoła na innych ludzi oraz na pozostałą część natury i zdumiewał się tym, co widział. Dostrzegał siebie we wszystkim, w każdym człowieku, każdym zwierzęciu, w każdym drzewie, w wodzie, deszczu, w obłokach i w ziemi. Dostrzegał też, że życie przemieszało tonal i nagual na różne sposoby, tworząc miliardy odmian, miliardy przejawów życia. W ciągu owych kilku chwil zrozumiał wszystko. Bardzo się przejął, a jednak jego serce wypełnił pokój. Nie mógł się doczekać, kiedy opowie swemu ludowi, co odkrył. Nie istniały jednak słowa, które mogłyby to objaśnić. Próbował przemówić do innych, ale oni go nie rozumieli. Mimo to dostrzegli, że się zmienił, że coś pięknego promieniowało z jego oczu i głosu. Zauważyli, że przestał osądzać kogokolwiek czy cokolwiek. Już nie przypominał nikogo innego.
Bardzo dobrze rozumiał każdego, ale nikt nie potrafił zrozumieć jego. Wierzyli, że był wcieleniem Boga, a on słysząc to tylko się uśmiechał. W końcu przytaknął. To prawda, jestem Bogiem. Ale wy także nim jesteście. Jesteście tym samym, wy i ja. Jesteśmy postaciami, obrazami ze światła. Jesteśmy Bogiem, ale ludzie nadal go nie rozumieli. Odkrył, że jest zwierciadłem dla innych, lustrem, w którym mogli zobaczyć samego siebie. Każdy jest zwierciadłem, rzekł. Widział siebie w każdym, ale nikt nie widział siebie w nim. I zdał sobie sprawę, że wszyscy śnią, bez świadomości, nie wiedząc, kim są naprawdę. Nie potrafili go ujrzeć w sobie, bo pomiędzy lustrami wisiała ściana mgły lub dymu. Ową ścianę z dymu tworzyły interpretacje świetlistych obrazów, sen ludzkości. A potem zrozumiał, że wkrótce zapomni wszystko, czego się dowiedział. Chciał zapamiętać wszelkie wizje, jakich doznał, dlatego zaczął nazywać siebie przydymionym lustrem, by zawsze wiedzieć, że istotą jest lustro, a spowijający je dym jest tym, co nie pozwala nam dowiedzieć się, kim jesteśmy. Powiedział: ja jestem przydymionym lustrem, ponieważ patrzę na siebie w każdym z was. Jednak przez dym pomiędzy nami nie rozpoznajemy się nawzajem. Dym jest snem, a wy, którzy śnicie, lustrem. Życie jest łatwe, kiedy masz zamknięte oczy i nie rozumiesz niczego, co widzisz. John Lennon.